W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest moim pasterzem, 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 pasterzem. Mhm. Mój Pan jest moim pasterzem. Ale nie wszystkim się ten pasterz podobał. Chyba to już wiecie, prawda? Nie wszystkim się podobał, bo na przykład w dzisiejszej Ewangelii jest napisane: Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. No i już był powód do kręcenia nosem. O, ho, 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 ho. No jakoś nam się ten Pan Jezus nie podoba, bo w szabat to nikt nic nie powinien robić, a Pan Jezus uzdrowił. I Pan Jezus im odpowiedział od razu. Takim długim tekstem im odpowiedział. Wiecie, co im odpowiedział? Że On robi to, co chce od niego jego ojciec. Że On jest Synem Bożym i nie może robić nic innego od tego, czego chce jego ojciec. To jest taka nauka dla nas. Słuchajcie, no jak się tak dzisiaj obudziliście? Ja też, jak się obudziłem. No nie mam najlepszej odpowiedzi na to pytanie, ale dobra, zadam je. Jak się dzisiaj obudziliście, to zapytaliście: Panie Boże, Ty jesteś dobry, Ty wszystko wiesz, Ty mnie kochasz przecież.
No to ja chcę robić dzisiaj wszystko to, co ty chcesz. To, co ty chcesz. Nie to, co ja chcę. Nie to, co chce Czarek. Czarka wyłączamy. Off. Czarek. <laughs> No właśnie. Czy modlicie się tak? Panie Jezu, dzisiejszy dzień rozpoczynam i chcę robić wszystko, co się Tobie podoba. Wszystko, czego Ty chcesz. Nie, czego ja chcę. Wszystko, czego Ty chcesz. Czarka wyłączamy. Off. A włączamy Pana Jezusa. Boga włączamy do naszego życia. I to jest właśnie wypełnianie woli Bożej. Pan Jezus takim odpowiedział, że robi wszystko to, czego chce od Niego Pan Bóg. I my mamy naśladować Pana Jezusa. Więc jak się budzimy rano, to modlimy się. Panie Boże, dzisiaj chcę wyłączyć owczarka, a włączyć Ciebie do mojego życia. Pomóż mi. Postaw mi na drodze odpowiednich ludzi, którzy mi powiedzą, co mam robić. Daj mi natchnienie. Mów do mnie przez swoje słowo, żebym wiedział, co dzisiaj mam robić. Tak mamy żyć. Nie tylko w tym Wielkim Poście. Przez całe nasze życie. Wypełniając to, czego chce od nas Pan Bóg. No to zapraszam do tego. Off, Czarek. <laughs>
Witajcie, kochane dzieci, w kolejnym dniu naszych wielkopostnych rekolekcji w drogę za Jezusem, krok po kroku, z Maryją u boku. Dzieci, dzisiaj chciałbym zacząć od tego, co mamy w pierwszym czytaniu na mszy świętej z Księgi Izajasza. Pierwsza taka ważna sprawa tam, która się pojawia, jest to, że tam Słowo Boże nam mówi, że Pan Jezus przychodzi, żeby wyprowadzić nas z więzienia, żeby wypuścić jeńców na wolność. Tutaj oczywiście nie chodzi o to, że my jesteśmy w jakimś takim fizycznym więzieniu, tylko chodzi o to, że przez grzech nasze serce jest uwięzione. I też tam mówi Słowo Boże, że Pan Jezus przychodzi do tych, którzy marnieją w ciemnościach. Chodzi o to, kochani, że kiedy grzeszymy, to właśnie nasza dusza jest w ciemności. I później jest jeden Z najpiękniejszych fragmentów całej Biblii, całego Pisma Świętego, które, jak wiecie, jest taką dość grubą księgą. Jeden z najpiękniejszych fragmentów, kiedy Pan Bóg mówi do każdego z nas, że prędzej niewiasta zapomni o swym niemowlęciu, niż ja zapomnę o Tobie. Ja nigdy o Tobie nie zapomnę. To nam mówi Pan Bóg dzisiaj, że pamiętam o Tobie. Każdego dnia, w każdej chwili pamiętam o Tobie. Weźcie to sobie głęboko do serduszka. Pan Jezus jeszcze mówi dzisiaj taką ważną rzecz, że ja nie czynię niczego sam. Czyli chodzi o to, żebyśmy we wszystkim, do wszystkiego zapraszali Pana Boga. Żebyśmy właśnie prosili Pana Boga o pomoc, żebyśmy nie robili sami, tylko właśnie z Nim. Na tym polega miłość. I o tym wszystkim jest, kochani, dzisiejsza rymowanka. Zapraszam. Przez każdy grzech nasza dusza pogrąża się w ciemności. Dlatego Bóg posłał Jezusa, który jest światłem miłości. Wystarczy, że Mu zaufasz, a wszystko się zmieni. Bo Jezus da ci miłość, która cię rozpromieni. Z Jezusem będziesz mieć w sercu coraz więcej miłości, aż w końcu nie wytrzymasz i aż krzykniesz z radości. I pamiętaj, że wszystko, co dobrego czynimy, czynimy dzięki łasce Boga. Na tym właśnie polega wspólna z Panem Jezusem droga. Dziękuję Wam, dzieci, za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, oczywiście idziemy dalej. Środa czwartego tygodnia Wielkiego Postu. I dzisiaj, jak kroczymy w następny etap naszej wędrówki, słyszymy w Ewangelii, że ci z nas będą żyli wiecznie, którzy usłyszą wołanie Syna Bożego. Słyszycie? Ja coś słyszę.
To ja!
Tutaj to było.
To ja!
Trzeba się wsłuchać.
Dobrze, ciocia coś dla was ma. Zobaczcie, co to jest takiego.
Słuchajcie, wiecie co? Przygotowałam dla Was na dzisiaj do zrobienia bębenko maracas. Bębenko maracas. Wykorzystujemy jak chcemy i przygotowujemy się już powoli na Paschę, bo jak będziemy w nocy świętować przejście, to będzie potrzeba dużo głośnych instrumentów, żeby wyrazić swoją radość. Ja już jakoś tą radość tak czuję.
To dobrze. To znaczy, jak też czujecie taką radość, która już powoli w waszym sercu się buduje, to znaczy, że może całkiem dobrze idziemy po tej drodze, miejmy nadzieję.
Chcesz spróbować, wujku?
A jeżeli ktoś jeszcze nie czuje, to znaczy, że jeszcze ma trochę czasu, żeby zbudować w swoim sercu tą radość.
Tak, kochani, potrzebujemy kubek. Potrzebujemy kubek. Dobrze, żeby to był taki właśnie kubek taki, bo kubki takie po jogurcie, to one tak będą nam się tutaj od tego, będą nam się trochę tego.
Taki plastikowy, w miarę twardy. Mhm.
Puszki nie radzę, bo tutaj są ostre, a słoiki jak nam spadnie to szklane, jak się da, poszukajcie takiego kubka plastikowego, może do zębów mycia, płukania, może do płukania farbek.
Może być.
Na chwilę pożyczymy. Do kubeczka wsypujemy coś grubszego niż grysiczek, taki jakiś taki... Ja tu lubię taką kaszę, taką nieugotowaną oczywiście, no co wy, no przecież wiadomo, że nieugotowaną, kochani.
Kaszkę?
I potrzebujemy balonik. Balonik, zobaczcie, przecinamy, tak jak się kończy ta długa część, troszeczkę niżej. Tak, bo jak odetniemy tutaj, to będzie nam wystawał tutaj taki mały kawałek. To bardzo nie przeszkadza, ale trochę może nam zmieniać nagłośnienie, prawda?
No i poza tym nie będzie wyglądał jak bębenek wtedy.
No, będzie taki bębenko górka, bębenko górka. Ja spróbuję. Tutaj obcinam. Zobaczymy. W razie czego zawsze lepiej mniej na początku, a potem dociąć można. O. Naciągamy mocno ten bębenek. Nie bębenek, balonek naciągamy, balon. I udało się? Spróbujcie, naprawdę. Fajna rzecz. Słyszysz głos Jezusa?
Możecie tak. Oczywiście na razie jeszcze z tą radością to bez przesady, nie? Niedziela radości była, jeszcze mamy kawał drogi przed sobą, ale powoli, tak jak ciocia mówi, szykujemy się. Natomiast żeby nie zapomnieć o tym trudzie Wielkiego Postu to na dzisiaj, moi drodzy, karta post. I dzisiejsze wasze zadanie, aż jestem bardzo ciekawy, czy dla niektórych nie będzie to zadanie bardzo trudne. Dzień bez telewizora, komputera i smartfona. W nawiasie dopisaliśmy z ciocią, szczególnie w czasie wolnym, bo jak ktoś będzie miał zajęcia online albo coś tam, coś tam i musi być przy tym komputerze. Jasne, ale spróbujcie przeżyć dzisiejszy dzień w takiej większej ciszy, może też modlitwie, ale przede wszystkim w takiej ciszy, w której usłyszycie wołanie Syna Bożego, bo przecież to jest też cel tego całego Wielkiego Postu, żeby nasze serca były gotowe usłyszeć ten głos, który będzie ten najczulszy i najbardziej kochający nas głos, który w pewnym momencie nas zawoła.
A telefony, smartfony i inne gadżety, które was rozpraszają, do fioletowego pudełka.
Dobrej drogi.
Buen camino.
Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.